Witajcie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o ostatnim już z tych owoców ducha, o których Paweł mówi w liście do Galacjan, a mianowicie o wstrzemięźliwości. Inne tłumaczenia mówią, że to jest powściągliwość. To jest greckie słowo enkratea, ono tylko 4 razy występuje w Nowym Testamencie, ale ma szczególne znaczenie, bo ono oznacza takie pełne opanowanie, taka cecha, która sprawia, że ja mam moc nad pożądliwościami, nad grzechem w moim życiu i to nad grzechem w myślach i w czynach. Jestem powściągliwy, jestem opanowany, jestem wstrzemięźliwy i nie daję dostępu tym rzeczom do siebie. 2 Piotra, pierwszy rozdział, mówi o tym, że boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, czego potrzebujemy. I tam też jest użyte to słowo enkratea, czyli ta powściągliwość, ta wstrzemięźliwość. Wiecie, Bóg obdarował nas wszystkim, czego potrzebujemy, żebyśmy mogli sprzeciwić się diabłu i powiedzieć nie grzechowi, nie pożądliwościom ciała, ale tak prowadzeniu ducha, owocom ducha. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy mieli tą cechę, cały ten bukiet tych wszystkich cech. Bo to powoduje, że nasze życie jest życiem, które podoba się Bogu. Ja myślę, że tak ważne dla nas jest brać przykład z tego, który sam był doświadczony we wszystkim, z wyjątkiem grzechu. I o tym mówi nam list do Hebrajczyków, czyli o Chrystusie. Brać przykład z Jezusa, który chociaż był kuszony, to nigdy nie uległ grzechowi, bo miał tą enkratea, tą powściągliwość, wstrzemięźliwość. Był stały, nie zmieniał się. Był opanowany całkowicie. Poddany temu, co Duch Święty robił w jego życiu i temu, co jego Ojciec, Bóg, miał dla niego. Wiecie, dlatego apostoł Paweł kończy ten cały rozważanie na temat ducha, mówi, przeciwko takim, którzy mają ten owoc, nie ma zakonu, nic nie jest w stanie jakby przeciwstawić się tym ludziom, bo ci ludzie są pełni ducha. Zakon nie może wytworzyć tych rzeczy w życiu człowieka, ale to duch, którym jestem przepełniony, wytwarza te rzeczy we mnie. I dlatego apostoł Paweł kończy to rozważania stwierdzeniem: chodźcie w duchu. Zachęca nas do tego, żebyśmy we wszystkim po prostu pamiętali o tym, żebyśmy oddali swoje życie, swoje pragnienia, swoje myśli duchowi. Dlatego to słowo w 25 wersecie, które mówi postępujmy według ducha, to jest taki militarny zwrot, który oznacza, że ja idę, jakby niemalże maszeruję zgodnie z tym, co dowódca mi nakaże. Zobaczcie, ja zgadzam się z Duchem Świętym.
I stoikeo. Idę w zgodzie z tym, co On do mnie mówi. Krok za krokiem, krok za krokiem. Podążam tak, jak On mi mówi, bo chodzę w duchu, postępuję według ducha. Jestem przez Niego zmieniany i On wytwarza w moim życiu cudowny, piękny owoc ducha. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.